Witam Was bardzo serdecznie w najlepszym odcinku tego wydania. Będziemy jeść dzisiaj cytrynę z dobrym przyjacielem o nazwie Mariusz.
Dzień dobry.
Dużo łapek w górę po filmiku, proszę się nie śmiać, proszę tego nie wstawiać gdzieś w internet. To ma być tylko na YouTubie. Jemy!
I just wanna stay in the sun where I find.
Widzisz, jaki to nie zjadł.
I know it's hard sometimes. Pieces of peace in the sun's peace of mind. I know
Dawaj, dawaj.
Poddajesz się?
To za mamę.
it's hard sometimes. Yeah, I think about the end just way too much. But it's fun to fantasize. All my enemies who wouldn't wish
To były pestki, spokojnie.
who I was. But it's fun to fantasize.
Widzicie mnie? Za to dużo łapek w górę. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku.
Dawaj, Mariusz, ty też.
Dziękuję.
Dużo łapek w górę!